Siemanko, z tej strony Lena. Dzisiaj gramy w grę Nyan Kot w kosmosie. Właśnie, ja pograłem już sobie w tą gierkę, żeby wiedzieć, jak w nią grać. Mam czwarty dopiero level, zgrałem ją sobie no wczoraj. No i patrzcie, ile tu jest leveli. Po prostu 1000. Teraz właśnie koniec gadania, zaczynamy. Kto ma tą grę, niech napisze w komentarzu. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, to będę mówić wam, o co tu chodzi. Zbiera się pieniądze. Tym kotem można chodzić w bok, w lewo, w prawo, w bok, kręcić się. Kto nie wie, ten niech wpadnie. I właśnie takie diamenty trzeba zbierać, to one ci dają po kilka tysięcy. Kiedy spadniesz, tyle musisz dać pieniądze, na przykład 50, a ja mam dużo pięćdziesiątek. No bo właśnie grałem już tą grę, jak wam mówiłam na początku filmiku. To gramy na kotem. Obiecuję wam, że jutro będzie kolejny filmik. A nie, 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 no święto nie będzie filmików. Dlatego chciałam wam powiedzieć, że święto, takie na przykład Boże Narodzenie, nie będzie filmików, a jak będą na przykład moje urodziny, to też nie będzie filmików, no nie będę mieć czasu. Ja może zrobię, spróbuję jak najlepiej, jak częściej robić filmiki. No i patrzcie, serduszko. Jaki hałas! Wow, patrzcie, co tu się dzieje! Właśnie te patyki to mi trochę wyglądają jak ja takie, o nie, jaka głupia jestem, wziąłem te pieniądze, nie wiem po co. Właśnie ten kot, możecie na niego mówić Nyan Kot, albo kot, który jest tęczą. Tak na niego mówię ja. Mam więcej czasu i to się właśnie tak powalnia, tak bardzo dziwnie powalnia. A, zostawcie subskrypcję, dzwoneczek, wpadajcie na inne moje filmy. Jak zawsze mówię różne inne rzeczy, gramy w różne inne rzeczy. Wszystko.
A najlepiej każdy raz są jakieś inne gry. Jakby co, to za 2 dni to jutro nie będzie filmików. No, jest Sylwester. Kto obchodzi Sylwestra, ten napisze w komentarzach. Obchodzę Sylwestra. O, coś mi się włączyło. Play. Ten krzyżyk mnie tak ciekawi. Hop. Wow! Co tu się stało? Kto zna to, to niech zostawi subskrypcję. I dotrzyliśmy do końca. Pokażę wam, dlaczego się zmienia te... Oj, znów mi coś się włączyło. O nie, wyszło, muszę wyjść z tej gry. O nie! Ok. I patrzcie. Wejdźmy tu. Wow. To jakiś dziwny level. Kto ma tą grę? Na przykład niech napisze w komentarzach. No bo dla mnie taka jest bardzo dziwna. Jest wciągająca. Mówię wam. Kto ma tą grę, to chyba wie, że ona jest ściągająca, albo coś mi się pomyliło. Juhu. Juhu! Pieniądze! Elo, elo, 3, 2, 0. Pieniądze, elo, 3, 2, 0. Kto dotrwał do tego słowa, niech napisze w komentarzu elo 3, 2, 0. Możesz do tego dodać coś co z hashtagiem. Na przykład hashtag koty. Widzicie, tak to w moim klubie kotów.
Patrzcie, ile dostałam pieniędzy. I jakie to jest dziwne. O nie, znów, sorry, że specjalnie wpadłam w to, no bo chciałam zobaczyć, ile pieniędzy za to wydam. To tak robi. Niech napiszę w komentarzach. Czy ten level jest niekończący się? Widzowie, możecie zostawić, subskrybujcie mój kanał epicki, który jest najlepszy w YouTubie. Dobra, nie, nie jest. I nie mają lepszy kanał na YouTube. I ze mną nikogo dzisiaj nie ma, no bo to jest gra na pojedynczo. Dopiero jutro będzie, co ja mówię, jutro, przecież jutro Sylwestra. Wow, jak to teraz szybko. Wydałam dużo kasy. Patrzcie, co tu się dzieje i nie mam pieniędzy, brawo. Muszę wyjść z tego levelu. No bo tu nie da się przeżyć. Przegrałam. Wezmę sobie od nowa ten level. Nie. Wracam na ziemię. Ile jest tych levelów? Policzcie. Dobra. To napiszcie w komentarzach, ile było tych leveli. Jak liczyliście w ogóle.
A to my chyba musimy już kończyć. A to pa, widzowie. Pa. Zostawcie subskrypcję na koniec. Pa.